W dzień po uroczystości świętego Józefa, patrona naszego miasta, wczoraj oczywiście i w katedrze, i w naszym kościele pamiętaliśmy o modlitwach w intencji naszego arcypasterza, bo to wczoraj mijała piąta rocznica sakry biskupiej. Tym radośnie jest, że właśnie dzisiaj możemy zgromadzić się tutaj w Józefowie wokół tego ołtarza i wspólnie zanosić nasze prośby do Boga. Oczywiście najważniejszym wydarzeniem w naszej parafii dzisiaj jest sakrament bierzmowania, o udzielenie którego prosili rodzice. Młodzież z ogromnym zaangażowaniem od początku września przygotowywała się na cotygodniowych spotkaniach. Tyle dodatkowych mszy świętych, nabożeństw, rekolekcje adwentowe, ostatnio wielkopostne, spowiedzi comiesięczne. Mamy taką nadzieję, że dobrze została przygotowana. Natomiast na początku tego roku do te, tego grona dołączyły, dołączyła też grupa dorosłych, którzy też przygotowywali się na coniedzielnych spotkaniach i teraz przedstawiamy ich księdzu arcybiskupowi do sakramentu bierzmowania. Witam więc jak najserdeczniej naszego dostojnego gościa. Witam wszystkich tutaj zebranych, władze samo-, poczty sztandarowe, władze samorządowe miasta Józefów z burmistrzem panem Stanisławem Kruszewskim na czele, organizacje społeczne z Józefowa. Witam kapłanów zgromadzonych tutaj i z naszego dekanatu, i spoza, z księdzem kanclerzem naszej kurii warszawsko-praskiej, księdzem rektorem naszego seminarium na czele. Witam fundatorów, wykonawcę i fundatorów tej figury świętego Józefa, bo to drugi element naszego spotkania. Po mszy świętej, pod koniec mszy świętej będziemy chcieli prosić o pobłogosławienie figury Jezusa i Józefa.